Szybka wskazówka, jak robić więcej w krótszym czasie. Więcej, lepiej, szybciej i w krótszym czasie. Takim dużym problemem naszym jest to, że nie możemy się na przykład na czymś skoncentrować i robić jakiegoś konkretnego zadania tak jak trzeba, nie? Coś tam zawsze wyskakuje, tu zadzwoni telefon, tu nie wiem, ktoś tam wejdzie w drzwi, kopnie, <laughs> nie? Czy coś w okno czaśnie, czyli co wszystko nas rozprasza tak naprawdę, nie? Tu Facebook, coś tam ktoś chce na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak robić więcej i lepiej w krótkim czasie i szybciej nawet. Czy jak to można zrobić, nie? Zanim przejdziemy do tematu, jeśli oglądasz mnie na YouTubie, pamiętaj, aby sobie ten kanał zasubskrybować i odhacz ten dzwoneczek poniżej, dzięki temu dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Jak masz pytania, pisz poniżej, obojętnie gdzie mnie oglądasz, czy na Facebooku, czy na YouTubie. Jak masz pytania, pisz w komentarzu i daj łapkę w górę lub serducho i widzimy się już za chwilę w nagraniu. Dobra, wróciliśmy, to jest cały czas nagranie tak naprawdę, czyli nigdzie nie odchodziliśmy, ale jak, dobra, wracamy do tematu, jak zrobić, robić więcej w krótszym czasie, nie? Żeby się tak skoncentrować. Pierwszą rzeczą, którą, taką, którą mogę Ci polecić, to już mówiłem w kolejnych, w kilku poprzednich filmach wideo, to jest po prostu planer. Prosty planer z zadaniami do wykonania. Pierwsze zadanie, drugie, trzecie, czwarte, ale oprócz tego jeszcze bardzo ważną rzeczą, i tu po prostu w takim planerze masz zadania, które wykonujesz każdego dnia. Budzisz się rano, robisz pierwszą rzecz, później drugą, trzecią, czwartą, piątą, aż przejdziesz wszystko do końca. Ale kolejną bardzo ważną rzeczą są na przykład coś takiego jak, tutaj mam na, na monitorze włączone, jak zegary. Możesz sobie włączyć taki timer, zegar na swojej przeglądarce, który odlicza Ci czas. Na przykład ustawiasz sobie, nie wiem, dwadzieścia pięć minut, czy tam, nie wiem, dziesięć minut, pięć minut na daną czynność, nie? Czyli masz w planerze jakąś pierwszą czynność do wykonania, ustawiasz sobie timer na przykład na dziesięć minut, odpalasz go i przez te dziesięć minut robisz tylko tą pierwszą rzecz, którą masz do wykonania w planerze. Nic więcej, nic innego nie robisz. Nie obchodzi to, że, nie obchodzi to, że nie wiem, naczynia są niepozmywane, że, niepozmywane, że śmieci są niewyniesione, nie obchodzi cię to, że ktoś, nie wiem, do drzwi puka czy coś, chyba że coś ważnego, nie obchodzi cię, nie wiem, yy, różne inne rzeczy, tylko masz ten timer, odpalasz ten zegar, dam Ci link poniżej tego zegara, takiego przykładowego, i też Ci go tutaj pokażę zaraz. Czyli odpalasz sobie zegar na przykład dziesięć minut i przez te dziesięć minut robisz tylko i wyłącznie tą jedną rzecz. Później na przykład robisz sobie, nie wiem, przerwę dwie minutki, wstaniesz, tam się rozciągniesz trochę, nie? Bo też jest ważne, żeby od komputera wstać, rozciągnąć się, barki i tak dalej. Wracasz do komputera, ustawiasz kolejne na przykład dziesięć minut, odpalasz i wykonujesz drugą rzecz. Nic innego, tylko tą jedną rzecz przez te dziesięć minut. I nic innego nie robisz. To jest naprawdę bardzo ważne i dzięki temu lepiej się skoncentrujesz na swoim zadaniu. Nie? Czyli najlepiej używać planera. Jest taki prosty zegar, to pewnie już na ekranie widzisz, yy, prosty zegar bezpłatny, który możesz sobie odpalić. Tam możesz sobie i zadania ustawić, jakie masz zadanie, Możesz sobie wpisać zadanie, na przykład komentujesz przez dziesięć minut, nie? I to jest zadanie, dziesięć minut na to, odpalasz start i robisz tylko komentarze na przykład na Facebooku, nic więcej, nie? Ten link do tego zegara dam Ci poniżej, gdzieś w opisie, w opisie. I to jest naprawdę prosta rzecz, to jest bardzo proste tak naprawdę. Gdy o tym pomyślisz, to jest bardzo proste, nawet banalne, nie? Czyli planer z konkretnymi czynnościami do wykonania i zegar, nie? Odpalasz czas i robisz tylko i wyłącznie jedną czynność. Później na przykład dwie minuty, dwie minuty przerwy, wracasz do komputera, odpalasz kolejne dziesięć, na przykład dziesięć piętnaście minut, to zależy od Ciebie, ile tego czasu sobie ustawisz i kolejne zadanie wykonujesz, ale tylko i wyłącznie to jedno zadanie. Jakieś tam inne komentarze, S M S-y Cię nie interesują, powiadomienia na Facebooku, Facebooka wyłączasz, maile Cię nie interesują, tylko odpalasz czas i też przez dziesięć minut robisz tą jedną konkretną czynność. Mam nadzieję, że Ci pomoże. Do tego zegara tutaj link dam Ci poniżej. To jest prosty, bezpłatny zegar, który możesz sobie odpalić w przegląda-, przeglądarce. On działa jako st-, strona internetowa. I naprawdę to dzia-, działając w taki sposób, czyli z planerem i z zegarem, możesz zrobić naprawdę więcej rzeczy w krótszym czasie i szybciej tak naprawdę, nie? Ok, to na tyle. Może jakieś pytania, pisz poniżej w komentarzu. Oczywiście jak oglądasz mnie na YouTubie, daj łapkę w górę, sobie ten kanał zasubskrybuj i koniecznie odhacz ten, ten dzwoneczek poniżej, dzięki temu będziesz mieć, otrzymasz powiadomienia, powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Sprawdź sobie też linki poniżej, też dołącz naszej Akademii, jak masz ochotę, masz link poniżej, tam też uczymy różnych fajnych rzeczy, jak budować ten biznes w internecie, biznes M L M, jak budować w internecie, na Facebooku, w mediach społecznościowych oraz również za pomocą lejków sprzedażowych i też dajemy Ci gotowe kampanie marketingowe, gotowe lejki sprzedażowe, nie? Ok, masz pytania, pytaj, obojętnie czy na Facebooku, czy na, czy na Facebooku, pytaj i widzimy się w kolejnym filmie i Akademii. Cześć!